Jeśli chcesz wiedzieć, jak przyspieszyć piosenki na Spotify, trafiłeś we właściwe miejsce. Kroki są dość proste. Mamy rozwiązanie? Tak. Upewnij się, że obejrzysz ten film do samego końca, aby nie popełnić żadnych błędów. Zostaw lajka i zasubskrybuj mój kanał. To najlepsze wsparcie dla mnie. Więc wszyscy wiedzą, że możemy łatwo przyspieszyć podcasty na Spotify, ale czy możemy zrobić to samo z naszą muzyką? Sprawdźmy. Jeśli spróbujemy otworzyć naszą aktualną piosenkę, na przykład ten tutaj, możemy łatwo znaleźć wiele informacji, takich jak teksty. Możemy udostępniać to na naszych urządzeniach. Możemy na przykład przetasować naszą muzykę, znaleźć naszą kolejkę, udostępnić te rzeczy. Możemy zapętlić tę muzykę, jeśli to konieczne, ale czy są jakieś opcje zwiększenia prędkości? Możemy nawet spróbować kliknąć na więcej w prawym górnym rogu, tutaj na górze i jak widać nie mamy nic związanego z prędkością muzyki, więc niestety to nie jest nie ma jakby funkcji przyspieszania naszych piosenek na Spotify. Możesz spróbować zrobić to na YouTube na przykład. Mamy opcję przyspieszenia naszego wideo, więc jeśli oglądasz jakby wideo z muzyką, możesz łatwo przyspieszyć je na YouTube, ale na Spotify niestety nie ma takiej opcji i nie sądzę, że to jest przydatne, bo jeśli chcesz, możesz użyć jakby edytorów wideo lub samego YouTube, aby zwiększyć prędkość. Na Spotify to w ogóle nie jest przydatne, ponieważ muzyka traci na jakości, gdy próbujesz ją przyspieszyć. Więc nie sądzę, że musisz przyspieszać swoje utwory. Mam nadzieję, że ten filmik Ci pomógł. Zostaw lajka, subskrybuj i do zobaczenia, cześć.